Cześć, tutaj Fajlajpik. Dzisiaj jestem bardziej świąteczny przez Optifine'a. Jeśli chodzi o pelerynkę, no to challenge mamy inny niż ta pelerynka. Może będą bugi na tym świecie, ale jest to pomysł zaproponowany przez Olesława Ycy. Dawno on nie proponował pomysłów, a nawet fajne on dawał. No i żeby było fajnie, to macie ostatniego suba i ostatni miły komentarz. Dobra, więc chyba możemy już lecieć. Ja się tak ustawię. Będę miał włączony stoper na telefoniku. Dobra, jest stoper. Położę sobie telefonik tutaj koło mnie. No i lecimy. Będą 3 minuty. Dobra, teraz sobie niszczymy oczywiście drewnianego, no. Widzę, że tu już mamy kurczaka. To by może trzeba było go Co? Aha, bo tak mi się wyświetlił, jak inną rzecz na czacie się zrobiła. Może tak po prostu jest. I jeśli wam nie mówiłem, na jakiej wersji gramy, to 1.7.10, no ale zresztą macie to też <laughs> no, gdzieś tam na ekranie. Dobra, owca, bądź proszę cię cicho. No i Olesław zaproponował, że będzie to co 5 minut. Jaskinia, ej, koks. <laughs> Dobra, rozwalamy. Kurde. Crafting. Wiecie co, ja jednak dźwięki ściszę, bo są głośne, za głośne. No, a. Później tu bym wszedł i tak. Dobra, ale ścinamy to. Albo nie. To będzie szybciej. Tak, tak. Bo już półtorej minuty mija, połowa czasu. My musimy się zbroić. No i oczywiście będziemy w dzisiejszym odcinku iść do Netheru i wtedy pójdziemy, challenge będzie zaliczony. Tak jest u mnie na odcineczkach. No, tak, siekierka. No i jeszcze trochę tego skopię, żeby było na piecyk. Tak, tak, albo jeszcze będzie za drugi piecyk. Im więcej, tym lepiej, ludzie. W Minecrafcie to tak. <laughs> Chyba że macie EQ zapełnione, to więcej na przykład śmieci to G. I potworów. O nie, tu jest woda. Tu nie ma wody. <laughs> Patrzcie. A tu będzie woda? Nie. <laughs> A jak to wykopię, to będzie woda. No, właśnie. No, nie zabudowujemy, bo po co nam woda?
No i zaraz będziemy musieli wychodzić. Może jeszcze coś tutaj znajdziemy. Niestety nie. Możemy sobie jeszcze kobla wykopać na koniec. Albo nie, ja kobla będę mógł sobie później kopać. Mamy taki piękny terenek. Terenik. O, gdzie są <laughs> zwierzątka? O, łowca. Łowca, szybko, szybko, szybko. Nie, nie, nie uciekaj. 10 sekund. 10 sekund. Hyd, hyd. O, udało się, nasik. Dobra, 3, 2, 1. Idziemy na inną wersję. 1.8.9, najlepsza wersja. Kurde, do PvP. Jesteśmy na tym samym terenie. Przydałoby się teraz ściąć drzewko jeszcze jedno i może później też jeszcze jedno. No i może pójść pod ziemię, tylko trochę się tego boję, bo mogę się gdzieś wrespić w ścianie. No, ale mam plan, żeby znaleźć po prostu żelazo i tak jak przy ostatnich challenge'ach zrobić portal z jeziorka lawy i wody. Zobaczymy w ogóle, na ilu wersjach mi się ten challenge uda. Na razie zbieram jedzonko, hydrzy, <laughs> bo tutaj jest fajne PvP, więc mogę to szybko robić, hydrzy. Już na kolejnej wersji nie mogę. Dobra, exp niepotrzebny. No, krowy dużo jedzenia dają. No i tutaj też jest jaskinia, w której może być bardzo potrzebne żelazo. Dobra, ja muszę zrobić pochodnie. W ogóle trochę kaszel mam. Dobra. Kurde, co to za chrypka? Mam koronawirusa, ludzie. Ej, tu może być rzeczywiście żelazo, najsik. Tak, tak, tak. I co tutaj tam dalej? Nic nie ma na razie? No, więc możemy zbierać żelazo, póki może na 1.9 zniknie. No, tak, tak. I mogę też taki challenge zrobić, jeśli zostawicie tu dużo łapeczek w górę. A ja wiem, ile to dużo. <laughs> Dobra. A jak zostawicie tu dużo łapeczek w górę, to zrobię właśnie taki challenge tylko na opak jakby. Czyli, że będę zmieniał od przodu, że na początku będę na 1.16, a potem będę szedł w dół. No. Tu już byłem! Ale ja marnuję czas, ludzie. Ja tu już byłem. Nie, bo ja tutaj wszedłem. Ej, tutaj jest wungiel. Wungiel mamy, no ale trochę może go wypokopię, może się jeszcze przydać. Tak, tak, no i fajnie, że jedzenie mi nie schodzi. Może to jedzenie tak na wersjach, jak zmieniać się, tak resetuje, nie wiem, nie wiem.
Słyszałem tutaj gdzieś. Ludzie, 3 sekundy, 3, 2, 1. I lawę tu gdzieś szukałem, znalazłem. No i poszukamy jej właśnie na następnej wersji. Dobra, jestem. No i mieliśmy tutaj szukać gdzieś tej lawy. O, żelazo, fajnie, to sobie szybko zbiorę. Może się jeszcze przydać, ale to będzie raczej ostatnie żelazo. I postaram się poszukać tej lawy. Jeśli ten teren zostanie na 1.10, to będę serio szczęśliwy. No i po prostu już to wygramy, jak znajdziemy lawę. Użyjemy sobie metody Dreama do portalu. Tylko gdzie była ta kopalnia, w której ja byłem? Taka dobra. Taka dobra. Tam są grzyby. Nie to. Nie, <laughs> raczej nie tutaj. Nie, tutaj w tym miejscu ją gdzieś słyszałem. Czy tu pod tym? Co ja robię? Tu nie ma lawy. O, tutaj. Jest! Wygraliśmy odcinek! Ludzie, to jest serio. Kurde, ja stopera nie włączyłem. A, dobra. Chyba minęła minuta, jakoś półtorej. Dobra. To będziemy mieli na półtorej minuty czas. Trochę się boję. No, ale dajemy tutaj do piecyka jedno, żeby było tak fajnie, dobrze. Jedno. Kurde, nie. Szybko, szybko. Trzeba tu... Mamy mało czasu. Dajemy tutaj jedno, tak. Tak. I tu jedno, tak, tak, tak. No, dalej, dalej. Tu jeszcze zrobiło. Poczekamy szybko, szybko. Jeśli tu się zrespię w 1.10, to jestem mega ucieszony. Ej, ja wody nie mam. O nie. O nie no. Nie no, nie no, ej. Nie no, nie no, ej. Dobra, kordy. 170, 56, 282. Zapamiętam, już się noc robi, ale mnie to nie obchodzi. Woda jest tutaj, więc szybko. Szybko, szybko, szybko. I już zaraz idziemy na 1.10. Trochę się boję tego. No ale dobra. Dobra. Tu jest to miejsce. Szybko idziemy, szybko. O nie, bo tu jest lawa. Gdybym tu wpadł, to by było nieźle. Zabudujemy się, żeby potwory nas nie zjadły. No i możemy sobie już robić portal. No ale właśnie minął czas. Idziemy na 1.10. No, boję się tego, więc na wszelki <laughs> wypadek zrobię tak.
Dobra, gdzie jesteśmy? Jest! Jest! Wygrana, dobra. Szybko włączamy stoper. Na wszelki wypadek jednak. Ja bym coś tu zepsuł i bym się zabił w tej lawie. Nie byłoby to fajne. Ej, tutaj też jest lawa. Nie, taka jednopoziomowa tylko. Ale dobra. Robimy tak. Tak. No i tutaj musimy dać lawę tylko. Dobra, tak. Jest. Tak, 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 tak. Jest. Co my tu robimy na tym odcinku? Mistrzostwo świata normalnie. Dobra, tylko tutaj teren bym sobie rozkopał nade mną, bo chciałabym zrobić to dobrze. Czyli tak, tak, tak. I tutaj dwa. Dobrze, dobrze. Na pewno dobrze. No, chyba tutaj? Nie. Nie, nie wiem, czy tutaj. No tak, tu, a nie. Ja nie wiem już nic, <laughs> widzowie. A już nic nie wiem. Może tak? O, tak. Chyba tak. No, ale nie jestem pewny. W ogóle ja krzemieni nie mam. Nie! Nie. Proszę widzowie, powiedzcie, że tam jest lawa, bo jak nie ma, to się wkurzę. Ale jeszcze jest szansa. Nie ma lawy? Nie ma tu lawy? Nie. Jest, jest. Jeszcze mamy szansę, jeszcze mamy szansę. Jeszcze mamy szansę, widzowie. Zrobić tutaj coś, znaczy jakiś portal. No, tak. Znaczy tak. No. Jeszcze jest szansa. Tak. I tak. Jest. Jest, tak. Udało się. Znaczy już no, wody nie ma tutaj. No ale właśnie udało mi się zrobić portal. No i teraz przydałoby się znaleźć zapalniczkę. Na zewnątrz są potwory, więc tak słabo trochę. Jak przyjdą do mnie, to rzucimy jej jajcem. Zrobimy sobie też oczywiście pochodnie. Dużo pochodni. Tu jest już auto jump, więc źle. O, tu jest żwir, tak!
Idziemy do tej naszej miejscówki i to kopiemy. Ej, to jest serio, rekord nowy odcineczek. Będę tak mówił. Rekord nowy odcineczek. Mogłem więcej wtedy żelaza zrobić jest. I akurat trzecia minuta. No idziemy na 1.11. Dobra, i teraz módlmy się, żebyśmy tam się zrespili, bo jak nie... Jest! Wygraliśmy to, ludzie. Wygraliśmy to. Mamy dużo żelaza. Robimy sobie crafting table. Nie wiem po co, jak tu koło mnie jest inny. No ale robimy sobie piecyk. Nie wiem po co, jak koło mnie jest inny. Tak, tak. Szybko, szybko, szybko. Proszę, proszę. Dalej żelazo. Jedno, jedno. Jedno żelazo mi wystarczy. No. Tak. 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 I. <laughs> Ja się tak jaram tym, nie wiem czemu. Jest, udało nam się! Przełączaliśmy wersję co 3 minuty. Co 3 minuty jesteśmy dopiero na 1.11. No ale fartowny był ten spawn tutaj. Mega się cieszę. No, loading terrain. Jeśli respię się w fortecy, to nie mogę. Gdzie jestem? Nie jestem w fortecy, więc się cieszę. Dobra, to tam mamy? Popatrzałkujmy sobie. Nie wiem, co tam mamy. No, więc dotarliśmy do Netheru. Na 1.11 wersji już. Mogę sobie właściwie stoper już wyłączyć. Mam nadzieję, że ten odcineczek Wam się spodobał. Nie było żadnych bugów, więc złą pelerynkę wybrałem. Gdybym się przełączył na jeszcze inne wersje, co tam z tą lawą się dzieje, to by mogły być lagi. No i też jakbym się przełączał od 1.16 do starej, to by były. No, ale odcineczek nam się... Ja się już z wami żegnam i pożyczę wam miłego dnia. Ua! Aha, zginąłem. No dobra.